Karolina Bielawska, najpiękniejsza łodzianka, najpiękniejsza Polka, a w roku 600-lecia Łodzi Miss World.
Zgadza się.
Twoja przygoda rozpoczęła się w 2020 roku, a dopiero w 2024 oddałaś koronę Miss World. Jak to się zdarzyło?
Zgadza się. Miałam do tego duże szczęście. Ludzie mówią, że jak już się do czegoś dorwę, to tego nie puszczam, ponieważ Miss Polonia województwa łódzkiego zostałam w ogóle w 2019. Później wygrałam pod koniec roku konkurs Miss Polonia ogólnopolski, a konkurs Miss Świata miał się odbyć w 2021. Niestety jednak nadeszła pandemia i mimo tego, że poleciały wszystkie kandydatki do Portoryko i byliśmy tam prawie miesiąc i się przygotowywałyśmy, no to większość z nas się niestety rozchorowała, łącznie ze mną, i konkurs został odwołany 7 godzin przed finałem. Więc nie wygrałam w tym 2021 i dopiero w 2022 zostałam Miss Świata.
I co to skutkowało?
Oj, bardzo dużo się zmieniło. Tak naprawdę jeszcze dodatkowo miałam najdłuższy rok panowania jako Miss Świata, bo 2 lata, każda z dziewczyn ma tak naprawdę rok. I w tym okresie udało mi się odwiedzić około 50 krajów. Lataliśmy z jednego krańca świata na drugi. Pamiętam, taki jeden tydzień był, że w ciągu tygodnia byliśmy na 3 różnych kontynentach, ale dzięki temu wszystkiemu, oprócz tego, że poznałam ogromną ilość ludzi z różnych kultur, z różnymi poglądami, wiele się nauczyłam, zobaczyłam kawał świata, to też udało nam się zrobić dużo dobrego.
Ty się dowiedziałaś dużo o świecie, a co ludzie ze świata mogli się dowiedzieć od ciebie o mieście Łódź?
<laughs> Starałam się przekazać jak najwięcej. Myślę, że już czasami problemy były, kiedy mówiłam, że jestem z Polski, gdzie to leży na mapie, to już nie dla wszystkich osób było to jasne, ale kiedy przede wszystkim mówiłam o Łodzi, to mówiłam o mieście, które jest bardzo bliskie mojemu sercu, bo tutaj się wychowałam. Stąd mam najwięcej wspomnień związanych z moją rodziną, związanych z nauką, ponieważ jedna szkoła, później liceum, później studia, wszystko miało miejsce w Łodzi. Wiem, że bardzo byli zdezorientowani, kiedy mówiłam, że Łódź po pierwsze była zapisana LODZ, a mówi się Łódź, a to jeszcze znaczy łódka, gdzie nie mamy tutaj gdzie pływać łodzią. To wszystko było dla nich dosyć mylące, aczkolwiek bardzo zainteresowani na pewno byli moimi korzeniami i przede wszystkim tym, jakie miejsca są piękne w Łodzi. Ja często starałam się pokazywać różnego rodzaju zdjęcia, mówić, że to jest takie postindustrialne miasto, że mamy dużo pięknych budynków z cegły, z kulturą, z historią, że nasze miasto to tak naprawdę miasto czterech kultur. I taka ta dywersyfikacja była już u nas obecna, więc przy Miss Świata też bardzo fajnie się to wszystko łączyło, że my też jesteśmy miastem bardzo otwartym dla osób ze świata.
Czy o to nasze miasto pytały dziewczyny, z którymi konkurowałaś o koronę, czy jeszcze inne osoby były zainteresowane miejscem twojego twoim miastem?
I dziewczyny, z którymi brałam udział, ponieważ każda z nas chciała się jak najlepiej poznać. Byłyśmy razem miesiąc, a później jeszcze kolejne 2 tygodnie, także tego czasu było sporo. Więc dziewczyny też mnie pytały, a później jak już zostałam Miss Świata, no to zawsze byłam przedstawiana Karolina Bielawska from Poland, a później często nazwa była przekręcana, bo to było from Łódź, from Lodz, także starali się to przekazać jak najlepiej, ale ludzie dopytują, ludzie chcą poznać przede wszystkim korzenie danej osoby, skąd, gdzie się wszystkiego nauczyła, gdzie się wychowała, które miejsce i jaka kultura ją ukształtowała. Także jak najbardziej przez te 2 lata panowania byłam pytana przez różne osoby na świecie o nasze miasto.
Ale bardziej interesowali się ogrodem botanicznym, w którym w tej chwili <laughs> jesteśmy, czy Pałacem Poznańskiego, czy nie wiem, manufakturą.
Przyznam szczerze, że ja jestem pierwszy raz w naszym ogrodzie botanicznym i jestem zachwycona, jest tutaj naprawdę przepięknie i myślę, że jeszcze niejednokrotnie tu wrócę. Dużo opowiadałam o naszej słynnej ulicy Piotrkowskiej. Myślę, że o tym było najwięcej słychać ze względu też na akcję, do której przynależę, czyli Zupa na Pietrynie. I tam się też zaczęła moja przygoda z żywym wolontariatem, więc ta Piotrkowska jest mi bardzo bliska. Na Piotrkowskiej również miałam swoją uczelnię, więc myślę, że to był taki nurt przewodni. Ale czy to Manufaktura, czy to Monopolis, czy Księży Młyn, no to są miejsca, które też chętnie pokazują, one pięknie wyglądają i są takie unikalne przez architekturę i przez to, jak wyglądają.
No to jak już wspomniałaś o ulicy Piotrkowskiej i o tej zupie na ulicy Piotrkowskiej, to powiedz mi, skąd się to wzięło, jak przyszli do ciebie i o czym, co ci zaproponowano?
Tak naprawdę to ja przyszłam do nich. To było tak, że moja znajoma była w katedrze i zobaczyła bardzo dużą grupę ludzi stojących pod katedrą, ustawiających się, widać, to był środek zimy, więc widać było, że byli zmarznięci, głodni, przemęczeni. I się zastanawiałyśmy, po co oni się ustawiają, co tam się dzieje, w jaki sposób ewentualnie można się zaangażować i pomóc. Ja jeszcze wtedy nie byłam Miss Świata, to było po wyborach Miss Polonia. Znalazłam tą organizację i pamiętam, że zadzwoniłam do Zosi, która wtedy zajmowała się organizacją tego wydarzenia i przedstawiam się, że jestem Karolina Bielawska, że jestem Miss Polonia, że ja to bym mogła to, to, tamto, że media, że to i zaczynam wymieniać w ogóle wszystkie swoje talenty. I ona mnie tak słucha i nie odpowiada zbytnio, po czym na końcu mówi, wiesz co, Karolina, no to po prostu przyjdź. No i tak, aha, no okej, no to przyszłam i jedyne, co miałam zrobić, to tak naprawdę kilka kanapek dla osób w kryzysie bezdomności. Nie było to zbyt skomplikowane i nie wymagało żadnej wiedzy czy talentu. I okazało się, że na tą akcję przychodzi mnóstwo ludzi z przeróżnych branży i z przeróżnym doświadczeniem, w różnym wieku i wszyscy razem po prostu w każdą niedzielę gotowaliśmy przez te 2 lata i robiliśmy zupę, kanapki, pakiety żywnościowe. Spędzaliśmy później czas z osobami w kryzysie, rozmawialiśmy z nimi. Od rana jest gotowanie, a później jest wydawka właśnie przy katedrze przez 4 godziny, gdzie tak naprawdę osoby potrzebujące przychodzą, żeby z kimś porozmawiać. Z kimś, gdzie tak naprawdę najczęściej wszyscy omijamy takich ludzi na ulicy.
No i tam ten wolontariat się zaczął. Tam zobaczyłam, co to tak naprawdę znaczy, że z jednej strony niewiele potrzeba i niewiele to kosztuje, żeby zrobić komuś kanapkę, a z drugiej strony starałam się poświęcić każdą jedną swoją wolną niedzielę na to, żeby tam być i żeby ten projekt wspierać. I to chyba mnie nauczyło najwięcej w naszym mieście. Nauczyło mnie fakt, że przychodzili prawnicy, lekarze, ja z kompletnie innej branży, studenci, starsze osoby, które są na emeryturze, żeby móc po prostu się zjednoczyć w tej lokalnej społeczności i zrobić razem coś dobrego.
Powiedz mi, jak ty byłaś w stanie to wszystko połączyć? No musiałaś się do wszelkich zawodów przygotować. Uczysz się na Politechnice, to też zwykle nie jest takie oczywiste dla kobiet. No i jeszcze wolontariat. Jak ty to wszystko byłaś w stanie połączyć?
Było to wyzwanie. Przyznaję, że to był bardzo, bardzo intensywny czas, bo oprócz tego, że ja jeszcze co chwilę musiałam jeździć do Warszawy ze względu na obowiązki z Miss Polonia, ze względu na przygotowania do konkursu Miss Świata, dziennie studiowałam na Politechnice Łódzkiej w języku angielskim, wtedy byłam na managemencie, a później na Master of Business Studies u nas na IFE, więc tych rzeczy było sporo. No a jednak zupa na Pietrynie pochłania sporo czasu, bo oprócz tego, że byłam tam w każdą niedzielę, to później chciałam zrobić coś więcej i wyjść ze swoim projektem. I stworzyliśmy w Łodzi pierwszą łaźnię dla osób w kryzysie bezdomności i potrzebujących. Projekt okazał się sukcesem, co bardzo mnie cieszy, bo później też miasto Łódź przejęło patronat i teraz są kolejne dwie takie łaźnie z naszej inicjatywy. To wszystko wyszło i myślę, że takie miejsce było jak najbardziej potrzebne, żeby osoby potrzebujące mogły zadbać tak naprawdę o swoją godność i tak rozpocząć każdy dzień, jak każdy z nas by chciał. I to był taki start do tego, co działo się później przy Koronie Miss Świata, bo później te projekty zaczęły mieć miejsce na całym świecie. Ale to zawsze tutaj do naszego miasta wracam z ogromnym sercem, ponieważ tu się wszystkiego nauczyłam i tutaj chyba nauczyłam się przede wszystkim takiej dyscypliny. Bo mi się niejednokrotnie nie chciało iść tam w niedzielę. Było zimno, padało, ja miałam lepsze rzeczy do robienia, chciałam odpocząć, obejrzeć sobie film z rodziną, ale jakieś takie poczucie, że to ja jestem z tej perspektywy, że mam tak ogromny przywilej, że nie muszę się martwić, co ja zjem, gdzie ja będę spać, jak, nie wiem, nakarmić swoje dziecko, że ja tam chodziłam z takiego poczucia i obowiązku właśnie, i tego przywileju, że nie kosztuje mnie to tak naprawdę wiele, żeby komuś pomóc. A później te projekty, jak już nauczyłam się, jak to naprawdę wygląda, mogłam z tej pozycji, w której jestem teraz, po prostu rozwinąć i poszerzyć.
A ten moment, kiedy oddawałaś koronę? Bo to całkiem niedawno temu był.
<laughs> Całkiem niedawno w sumie, racja, to jest świeży temat, bo w marcu oddawałam koronę.
Na pewno jest duży sentyment do tego wszystkiego, co miało miejsce, aczkolwiek, tak jak mówiłam wcześniej, ja z koroną się rozstać nie mogę i nie dalej niż miesiąc temu zadzwonili do mnie z Miss Świata, że aktualna Miss zgubiła paszport i ściągnęli mnie do RPA i ja znowu wystąpiłam w tej koronie, co wywołało duże zamieszanie w sieci, że ona nie ma dość i że też się tak wcześniej nie zdarzyło, żeby poprzednia Miss nagle się pojawiała właśnie w koronie. Ale udało się wszystko fajnie zrobić i wiem, że też z agencją Miss Świata i z dziewczynami, które wcześniej wygrały konkurs, jesteśmy w tak bliskich relacjach, że nawet teraz w tym momencie powinnam była być z nimi wszystkimi w Wietnamie, ale mamy wywiad i oczywiście bardzo mi na tym zależy, plus mam tyle egzaminów na studiach, żeby nadgonić zaległości, że odpuściłam, ale myślę, że jeszcze niejednokrotnie się z nimi wszystkimi gdzieś w świecie zobaczę.
To powiedz, jaki masz moment na studiach? W którym miejscu się znajdujesz?
W bardzo napiętym momencie, ponieważ teraz chcę zamknąć wszystkie semestry. Ja miałam indywidualny tok nauczania ze względu na moje ciągłe wyjazdy i tak jak pierwszy semestr miałam zaliczony, no to później, kiedy moi znajomi już kończyli, ja wróciłam na drugi, więc teraz już kończę, jestem na ostatnim semestrze. Mam nadzieję, że do końca miesiąca uda mi się wszystko podomykać i będę mogła na spokojnie pisać pracę magisterską.
A praca magisterska będzie o czym?
Praca magisterska będzie o ambasadorach marek luksusowych i o takim właśnie świecie ambasadorów, trochę połączonym z social mediami i to będzie nie tylko w Polsce, ale na całym świecie, czyli będę miała w sumie okazję też wykorzystać znajomości, które miałam podczas moich 2 lat, ponieważ wiele dziewczyn z konkursu współpracuje ze światowymi luksusowymi markami również, więc będę miała dużo informacji.
Czy swoją przyszłość łączysz z Łodzią?
Łączę ją nie tylko z Łodzią, ale z Łodzią zawsze będę ją łączyć ze względu na to, że tu mam rodzinę, więc to jest miasto, do którego ja jestem teraz w nim, będę do niego regularnie przyjeżdżać. Mam taki chytry plan przeprowadzenia się do Krakowa, ale nie ze względu na to, że wolę miasto, ale za miłością. Więc tutaj będę wracała do swoich rodziców, do moich przyjaciół. Będę wracała, ponieważ chcę skończyć właśnie jeszcze studia. I myślę, że jeszcze nie jedną rzecz tutaj w Łodzi zrobimy, ze względu też na to, że tuż po oddaniu korony otworzyłam swoją fundację. Fundację Karoliny Bielawskiej, która właśnie swoje działania będzie skupiała na lokalnej społeczności w Łodzi.
Czyli będziesz nadal tę zupę wydawała na Piotrkowskiej?
A nawet będę robiła więcej, ponieważ chcemy zrobić kompleksowy projekt pomocowy dla osób w kryzysie bezdomności, dla dzieci z trudnych rodzin, dla osób potrzebujących pomocy i w skrajnej biedzie. Projekt nazywa się Przystań. Chcemy stworzyć taką przestrzeń dla tych osób, gdzie otrzymają kompleksową pomoc, nie tylko podstawowe potrzeby, takie jak zjedzenie ciepłego posiłku, ciepłe ubranie czy możliwość wykąpania się, ale pomoc psychologiczną, terapię wychodzenia z uzależnień, ponieważ bardzo często się to wiąże czy z problemami z alkoholem, czy z innymi używkami, a to jest choroba jak każda inna, dlatego chcemy mieć taką przestrzeń dla tych osób, które Chcą zacząć to życie na nowo. Współpracujemy już z jedną wspaniałą streetworkerką i mamy kolejne dwie osoby, które chcemy zatrudnić. Streetworking to jest, myślę, że w tym momencie przy kryzysie bezdomności taki główny nurt, na którym się też chcemy skupić, ponieważ to są osoby, które wychodzą na ulicę i tak naprawdę z tymi ludźmi rozmawiają. Czyli jeśli na przykład Natalia widzi dwie młode osoby, które powinny być w tym momencie w szkole, które widać, że zmagają się z różnymi problemami, ona podchodzi i pyta, co wy tu robicie, co się stało, że jesteście w tym miejscu. Tak samo do osób w kryzysie. I już teraz udało się wyprowadzić i zaprowadzić kilka osób na detoks. Kilku osobom się udało wyrobić dokumenty, gdzie wcześniej było to niemożliwe, bo często nie chcą mieć takich dokumentów. Więc takie nawet najmniejsze działania dużo wnoszą i cały ten projekt będzie miał miejsce w naszym mieście.
To czego byś życzyła swojemu miastu na następne 600 lat?
Żeby się tak prężnie rozwijało, jak robi to teraz. Myślę, że Łódź bardzo się zmieniła. Nawet od kiedy ja ją pamiętam, a nie mam aż tak wiele lat, to w tej krótkiej przestrzeni są nowe inwestycje. Jest bardzo dużo kultury, bardzo dużo osób przyjeżdża z całej Polski. Dopiero co na 600-lecie Łodzi chyba się ludzie aż nie mogli pomieścić w naszym mieście, bo każdy chciał przyjechać. Bo mieliśmy fantastyczne koncerty, pokazy, dużo wydarzeń, czy to związanych z modą, czy właśnie ze światem sztuki, żeby jak najwięcej się działo i żeby ludzie wiedzieli, że w naszym mieście tak naprawdę każdy jest mile widziany i każdy znajdzie coś dla siebie.
Utrzymamy to tempo?
Co? Musimy. Już jak się powiedziało A, to trzeba powiedzieć B.
Dziękujemy serdecznie za rozmowę Karolinie i do zobaczenia w następnym 600-leciu.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.